I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves, loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been. No.
I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves, love me. Yeah, I have never been that way. I have never been, I have never been, I have never been. No. I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves, loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been. No. I'm finding a way, I can't even think well, but I want you by my side all night, all day. I know I'm a fool, I don't even care. I want you to listen to what I say. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I love you, but it's so confusing. I'm winning at the same time losing. I'm not ready for being loved. I need more time, a little more. I'm not ready for being loved. I'm walking home, I'm walking home. I've never been desperate to find someone who loves, loves me. Yeah. I have never been that way. I have never been, I have never been, I have never been. No.
Siemanko, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest seria R W D G i jak widzicie, Eugenia tutaj sobie y, wyszła z łazienki, natomiast w dzisiejszym odcinku, jeśli oczywiście nie wystąpi żaden problem techniczny, to chciałabym w sumie y, pograć nie tylko Eugenią, ale też resztą rodziny, zwłaszcza że pojawił się u nas nowy współlokator William, czyli chłopak i ojciec dziecka naszej Eugenii, więc zapraszam Was do rozgrywki.
I jak możecie zauważyć, nasza Eugenia już jest formalnie bodajże w drugim trymestrze ciąży. Tak, drugi, drugi trymestr ciąży, a trzeci za dwa dni. Natomiast jeśli dobrze pamiętam, to nasza tutaj Nathalie jest już w trzecim i ona w ogóle coś się źle czuje, a to dlatego, że to już wam wyjaśnię. Oczywiście tutaj potrzeby widzę, muszę ogarnąć. Mamy osiem, za chwilę dziewiętnastą. Ale wracając do tematu, to ona tutaj ma zaznaczo-, zaznaczoną cechę więźniarkę. Dodałam ją w sumie na potrzeby cutsceny oraz astmę. Yy, to akurat sama coś jej dodałam, bo chciałam wylosować, ale coś nie chciało nam wyjść, więc postanowiłam, że dodam tą cechę. Natomiast w dzisiejszym odcinku, zaraz zobaczę w kalendarz, yy, kończy się nam dzień, okej. Dobra, yy, jutro mamy yy, festiwal yy, Święto Miłości szóstej. No to może coś w tym postaramy się zrobić, bo tutaj ten wieczór tak chciałabym trochę przegrać, ale tak nie do końca. I tak, widzę, że nasz Jericho tutaj sobie mm, przysiadł. Natomiast co chciałam powiedzieć, to będzie pokój Mortimera na tą chwilę. Więc ja może tutaj zawołam Jericho. Eee, zainteresowania. Może rozmawię o zdrowiu. Natomiast nasza tutaj Nathalie sobie śpi i jak możecie zauważyć, ja jej tutaj skróciłam włosy. I to nie przez tą astmę, tylko to akurat w cutscence uwzględniliśmy, że ma raka płuc. Natomiast William, William, gdzie ty tutaj siedzisz? Bo to bym chciała też wiedzieć, zanim puszczę rozgrywkę. A, i zrobiliśmy tutaj dwa nowe pokoje, z czego pokój dla służby jest teraz tutaj na dole. Natomiast pokój naszej mm, Eugenii jest tu. Być może znów go przeniosę z powrotem tu, ale na tą chwilę powiedzmy jest tu. Najwyżej tutaj coś zrobię. Bo chciałabym, żeby przez pierwsze yy, tygodnie życia naszego nubu, żeby jednak Eugenia była przy nim. Natomiast Mortimer, ty sobie drzemasz, widzę. Zaraz zobaczę, gdzie ty za... Aha, <laughs> no proszę, nieźle, panowie sobie tutaj yy, urządzili tą yy, wspólne posiedzenie przy Mortimer z drzemną, więc ja myślę, że tutaj trzeba, yy, żebyś sobie pogadał z Williamem. Udawaj szefa, no myślę, że to akurat by pasowało do Mortimera. I może tutaj z podłych złośliwości mm, wykrzycz zakazane słowa. Myślę, że Mortimer mógłby być osobą, która nie lubi policji. Czy z łachy z lemmingów, no to pewnie też. I może jeszcze tutaj rozmawia o problemach społecznych. Natomiast William będzie tutaj też może nie do końca podły, ale odbije, więc kpi z zarostu. I może tutaj... Mm, no właśnie, co by tutaj mu jeszcze wybrać? Może coś z aktywiz-, może coś z aktywizmu, więc myślę, że tutaj można by to w, to pójść. Niech sobie panowie tutaj porozmawiają, natomiast my zajmiemy się Eugenią. W ogóle Eugenia, ty byś musiała tutaj ubrać buty, ale w sumie myślę, że na tą chwilę możesz tego.
Awavine. Lupi. Uh, Fibwini. Whip.
Natomiast ja bym chciała, żebyś ty, kochany,
Yathruya. Rohare Azli.
wyszedł z tego pokoju, jak porozmawiał z Eugenią i nie flirtował z nią za bardzo.
Runa. Kush.
Kochana, ty mi nawet nie próbuj tego pić. Ja ci... Co tutaj w ogóle sobie nalałaś? Nergoni. Nie wiem, czy to nie jest alkohol, a ty jesteś w ciąży, kobitko. Teraz jak to odstawisz, to ja ci yy, to skasuję. Chyba że nalałaś to dla Mortimera. No złaź, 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 kochanutka. No nie skomentuję tego, że tak weszłaś, ale dobra. Dobra, ja to zabiorę dla Mortimera. Ty jesteś w ciąży, więc nie możesz pić napoi alkoholowych. Ty to wypij. A ty sobie tutaj... Oj, oj, oj. Widzę, że ktoś tu zostawił zepsute e, tosty z serem. Natomiast ty byś mogła sobie przygotować... E, jak twoje potrzeby. Ja bym chciała, żebyś w sumie skorzystała z łazienki. Skorzystaj, umyj ręce i zęby, a następnie byś sobie przygotowała jakiś sok albo tonik zdrowotny, tylko momencik, niestandardowe drinki to raczej będzie wszystko alkoholowe. Tonik zdrowotny, no dobra. A może coś tutaj będzie? Przekąski, napoje. Yy, chciałabym... Może tą herbatę weźmiemy jedną, więc niech ona tutaj ogarnia. Natomiast tak, Emily sobie śpi. Panowie tutaj pewnie będą rozmawiać na różne tematy, więc podniosę trochę ściany. Przy okazji spróbujemy, o, wykrzycz zakazane znów słowa. Niech tutaj panowie się pokłócą, taka męska kłótnia. I może tutaj jeszcze z przyjaznych plotka, plotkuj, a Mortimer by mógł odbić jakąś piłeczkę. Zwłaszcza, że on już jest śpiący, więc Kpi ze stroju, wiecie, że taki niby porucznik, a tam yy, no według niego yy, mało zarabia, czy coś w tym stylu, no po prostu, wiecie, narzekałby. I tak, yy, narzekaj też na drożyznę oraz może jeszcze niech narzeka tutaj yy, kłótnie, yy, spław go, a następnie yy, wybierzesz się do góry i tutaj cię położę spać i oczywiście od razu ci zablokuję ten pokój tylko dla ciebie. Niech no tylko znajdę. W sumie ty byś mógł się jeszcze przed y, napiciem... Y, aha, czyli to tylko są te trzy, dobra. Myślałam, że jest więcej. No dobra, to idziemy spać. A ty tutaj... No, panowie się kłócą, więc okej. A ty co, nie możesz iść do, do swojego pokoju? Co z tobą, Jericho? Może tutaj, kurczę, bym ci coś kazała zrobić w sumie. Albo niech właśnie y, panowie się zapoznają, bo nie wiem, czy się poznali, ale pochwal strój. W ogóle jakie tutaj nastrójniki teraz macie, panowie. Mm, zakała mody, kiepski dowcip oraz denerwująca rozmowa. No się w sumie nie dziwię. Wow, w ogóle Mortimer jest y, bardzo brudny. O, ale cię przekurczę tego. No to myślę, że pójdziesz do góry, bo nie wiem, gdzie jest teraz... A, Gonia już tutaj... Yy, no to dobrze. Myślałam, że jeszcze jest w łazience, więc yy, weźmiesz kąpiel z płatkami róż. A czemu by nie? A co tu się... A, pewnie Mortimer jest za bardzo już brudny. Natomiast my tutaj się przysiądziemy, bo ja bym chciała, żeby tutaj nasz yy, William sobie usiadł i porozmawiał. A ty co, jesteś brudny? Czy mi się tak wydaje? Chyba nie. No okej. W sumie tam zobaczę sobie yy, pewne jeszcze kwestie. No tak, ona się yy, zraniła podczas golenia nóg, natomiast miętowa świeżość i trochę dziwne. No akurat miałaś jeszcze gadać z Mortimerem i Wiktorem, ale to chyba yy, dzisiaj nie zrobimy, więc to odkliknę. Może wybiorę coś innego. Dostrzeż pozytywy. No spróbujemy to akurat. No przynajmniej muzyka fajna leci, a William tutaj... No może też usiądziesz, kochana. Jesteś w ciąży, to nie powinnaś się tak męczyć. Ja bym chciała, żebyś tutaj yy, coś wesołego właśnie dostrzegła te pozytywy. Tylko musimy trochę przeklikać. Mm, to było w wygłupach czy w czym? No wesoła, ale kurczę, dobra. Mm, dowcipy, yy, historie.
Dobra, widzę, że akurat nie. A dobra, e, zrób zabawne miny. O, charakterystyka ostrożnego e, Sima w miłości. Eugenia to ostrożna w miłości Simka z rozwagą stąpa po ścieżce uczucia. No nie wiem, czy do końca, ale dobra. Mm, to akurat jej przed nagraniem wylosowało i kliknęłam w sumie OK, więc no będzie trochę ostrożniejsza. Więc myślę tutaj yy, pogawędka. Rozmawiaj o małżeństwie. Yy, natomiast ty tutaj jesteś poddenerwowany, ale z nią byś chciał raczej yy, powiedzmy być w dobrej relacji, więc yy, tak. Yy, no okej, super. To może szalony pocałunek ci damy. Może się uspokoi. Proszę, że ich... Wow. No to akurat muszę yy, wykonać <laughs> zdjęcie, bo widzę, że idealnie się wpasowali, tylko kurczę. Może bez tej stopy? Za kratami. No cóż, przynajmniej jedno dobrze zrobione zdjęcie, natomiast my myślę, że pójdziemy wszyscy tutaj spać, a spotkamy się rano. Swoją drogą planowałam, że nie będę tutaj ruszać naszej Natalii, ale jako że jest Dzień Miłości, yy, Mortimer ją zdradził, to pomyślałam, że w sumie możemy tutaj coś porobić. I o dziwo pojawił się Hector Laurent, jeśli dobrze czytam, i im pasek dość mocno skoczył, więc yy, jeśli dobrze pamiętam, to tak, on ma matkę, no i ma żonę niestety oraz dwójkę <laughs> dzieci, ale no cóż, Natalie też yy, jakoś nie czapkowała się wcześniej, jeśli chodzi o Bellę, więc tutaj myślę, że jako że zadziałaliśmy już trochę wcześniej, no to tutaj zaryzykujemy jakieś... Yy, ojej, nie możemy? No czemu nie możemy? No liczyłam, że jak Dzień Miłości, to będziemy mogli. No co zrobić? Wyślemy go do, po prostu do domu. W sumie chyba i tak go tak wysyłam do domu, jeszcze tak sprawdzę. Bo nie, yy, ja bym ci dała w sumie klucze do rezydencji. Zatrzymamy go na chwilę, chyba że nam pójdzie. No poszedł. No dobra, to my wracamy w takim razie i pójdziemy spać, chociaż... Momencik, ja bym chciała zobaczyć yy, trymestr, yy, poród za, czyli okej. Okay. Zdrowa żywność, zdrowa żywność. No, spróbujemy. Więc śniadanie może owoce, yy, micha pełna jagód. Przy okazji zaraz zajrzę do naszej tutaj Eugenii. Okej, oni sobie tutaj śpią. <laughs> Rychu, Rychu, ty naprawdę stąd wyszedłeś? I to tak zadowolony. Natomiast oni tak uroczo tutaj wyglądają. A nie mam, kurczę, tego, to chyba z nowego dodatku. Momencik, ja sobie tutaj chciałam to wam pokazać. Jak te przytulaski tutaj wyglądają czule. Momencik. Pewnie będę musiała to wyciąć, ale dobra. No widać, że mają się ku sobie. Na ile ja to im nie zepsuję. Natomiast y, tak, y, w sumie w nocy im y, wyskoczyło też, że oni mieli kłopoty z y, poziomem cukru, ale widzę, że zniknęło mi to. Ale ja bym chciała i tak, żebyś y, ty poszła do lekarza, jak wstaniesz. Momencik, niech no tylko sprawdzę, tutaj jest ten mod. Więc ty wstajesz, ty byś musiał natomiast sobie też coś zjeść. Więc ja myślę, że po prostu wstaniecie i tutaj yy, ogarniecie się. Wow, co to było? Dobra, ja chciałam, żebyś yy, tutaj wstał, chociaż widzę, że Nathalie jest pierwsza. No to może yy, ty sobie zrobisz tutaj jakąś jajecznicę czy coś w tym wypadku. A może to weźmiemy. A Mortimer, Mortimer, <laughs> jak widać, yy, też mu się za bardzo nie śpieszy. I teraz, jak dobrze pamiętam, trzeba iść do lekarza, yy, do ginekologa albo do położnej. Ale ty, Mortimer, mógłbyś yy, nie chodzić tak ubrany. W ogóle co ty tam masz za potrzebę chyba towarzystwa. Ale dobra, ci zmienię strój, wybór natychmiastowy. Dobra, myślę, że coś takiego. I tak, ja bym chciała, żebyś tutaj porozmawiał z Nathalie, a być może już y, definitywnie w sumie byście musieli zerwać ze sobą. Dobra, wykrzycz zakazane słowa, że być może widział y, Hektora. Y, pocałunek w policzek, no raczej nie. Rozstańcie się w złości i może tutaj kryzys życiowy. Właśnie kocha innego, no raczej nie kocha innego. Ja myślę, że kryzys życiowy, bo on już miał kiedyś kryzys wieku średniego, więc to takie być może by pasowało do niego. Natomiast y, ja myślę, że ona y, raczej by się starała coś tutaj załagodzić. A ty w sumie jeszcze musisz skorzystać z toalety, okej. Najpierw zerwiemy, a potem y, skorzystamy z toalety.
Snurb. Snurb Yafi Ifa.
No, to nam na pewno też trochę załamie, jeśli chodzi o jej zdrowie i tak dalej. Natomiast teraz niech sobie skorzysta. A, a czemu chcesz jej zjeść porcję? No, chyba, że... Aha, no w sumie to jest osiem porcji, dobra. Myślałam, że nie. No dobra, w takim razie to ty, James, jeszcze tutaj yy, kłótnie, yy, kłóć się o politykę być może oraz o... Cóż, co by można mu dać jeszcze z podłych... Yy, wykrzycz zakazane słowa, że tak wiecie, zerwał z biedną yy, Nathalie, gdyż on wie, co jej dolega, więc ona tutaj będzie teraz naprawdę yy, wkurzona. A ty, Mortimer, sobie w sumie też sobie yy, weź porcję. No dobra, yy, a ty miałeś do lekarza, jesteś u lekarza, dobra. A ty powiedz mi, że nie schodzisz yy, półnagi, kolego, gdzie ty w ogóle już jesteś. A, ty nie wstałeś. No jak mogłeś? Muszę cię zresetować. Nie wiem, czy to przez te bokserki, czy te, jak to tutaj, czy może buty? <laughs> Bo widzę, że tutaj mu trochę wcina. Być może będę musiała zmienić sobie, ale dobra. Na tą chwilę po prostu mu zmienimy strój na codzienny. O. I teraz jest ok. To sobie ustawię. I ty, kolego, myślę, że zejdziesz tutaj yy, na dół, dopóki nie wróci nasza Eugenia. O, usiądziesz sobie tutaj. <laughs> No, Mortimer widać jest zadowolony z wszystkiego. Natomiast myślę, że tutaj yy, nasz kolega raczej nie będzie taki zadowolony. Dobra, ci odkliknę, bo Mortimer nam wstał. Yy, więc yy, tak, yy, podłe. Nawet myślę, że yy, uderzymy go w twarz. Wiecie, on tutaj już pewne rzeczy wie. Ja tu chyba yy, świecę sobie tutaj usunę. To móc przesunąć tak. Aha, no w tą stronę, no dobra. Eugenia wróciła od lekarza, więc zaraz zobaczymy, co tam y, lekarz jej powiedział. W ogóle co jej wyskoczyło. Chociaż strój widzę, że ładny sobie ubrała. Natomiast y, tak, ty wróciłaś od lekarza, ale pewnie nic się nie zmieniło. Bez wyzwania. No jeszcze to chyba pójdziemy w sumie... Mm, chociaż nie, może w następnym odcinku. Natomiast tak, uderzenie, to ja myślę, że tutaj podejdziesz do Eugenii i tutaj skorzystamy. W sumie byśmy musieli dać yy, kwiatka, a umówić się na randkę, no to kurde. No raczej chyba prędzej kwiata bym jej dała, <laughs> niż dać jej tutaj... Yy... Właśnie, gdzie to będzie? Aj, kwiatek, kwiatek, kwiatek. Yy, może w aktywnościach. O, może śpiewaj o święcie y, miłości oraz y, tutaj może jeszcze właśnie Dziel się nastrojem. I na tym w sumie kończymy ten odcinek. Do usłyszenia w kolejnych seriach. Do zobaczenia!